<clears throat> Siemanko ludzie, ja jestem Cox i dzisiaj jest ze mną Steve.pl znowu. Wiem, nie lubicie go, ale trudno, dajcie mu lajkę w górę.
No nie! Cześć ludziska. O!
I jesteśmy na mapce Skywarsach, a później pójdziemy na, co ty tam mówiłeś, na minigolfa?
Czekaj! No, weź się prześpij.
Aha, dobra. Ty mówiłeś, że później pójdziemy na minigolfa, czy na...
Na golfa.
Aha, na golfa. I będziemy mieli golfa w Minecrafcie. Też nie wiem, jak to jest możliwe, ale to się jeszcze zobaczy. Dobra, czas na przygotowanie, czas start. Jezu, mam tak żałosne rzeczy. A wszystkie itemki w skrzyni są takie same?
A ty masz?
Stone'ową siekierę, drewniany miecz i stack bone meala.
Też.
Ale to jesteśmy żałośni.
O, jabłko mam.
Czy tutaj gdzieś jest w ogóle jakaś skrzynka albo jakiś stone chociaż na tej wyspie? Bo to bądź co bądź jest...
Tutaj jest na środku ta duża skrzynka.
A nie woda?
Nie jest duża skrzynka.
Ja mam wodę.
Ale nie, patrz, tutaj na środku tych Skywars. Tych Skyów.
A.
Którą musimy prawdopodobnie zdobyć.
Poczekaj, ja nie widzę. Poczekaj, weź tam do niej nie idź, bo ja jej nawet nie widzę.
Chodź, pokażę ci.
Weź, rozejrzyj się mną.
Tu.
To?
No.
O.
Trochę chujowe Skywarsy, bo mam...
Trochę zajebiste rzeczy w skrzyni.
Ej, ty już tam jesteś?
Tak. Obrabowałem ją.
Mhm.
Ty, Szymon, Szymon, zobacz na mnie. Steve'ek, Steve'ek, patrz się na mnie.
No. Wszystko wziąłeś?
Tak. Nie zostawiłem ci absolutnie nic. A teraz, żebyś miał ból dupy. Łahaha.
Masz łuk?
Nie. Przygotowuję teren walki na twoją śmierć. A dzień dobry, widzę cię.
Cześć.
Czemu ty idziesz po rzeczy w skrzyni, które są takie same?
O matko, a kto wie? What? Spalę sobie wyspę.
Jak?
No wszystko mi się pali, bo odpaliłem sobie przez przypadek tabliczkę.
Ho!
Gej! I co, są takie same rzeczy w skrzyni?
Nie, jestem taki koksowy.
Poka.
Patrz.
No masz takie same rzeczy.
Idę cię wyrzucić.
Czy jasne, bo mnie zrzucisz. Prędzej ja ciebie. B, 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 B. On się muruje przede mną. Nie, B, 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 B. Nie zbliżaj się do mnie! Nie zbliżaj się do mnie! No nie, bateria mi siada. Stój, stój, bateria mi siada!
Ej, zaraz spadniesz! Stój no!
Wygrałem. I ja też spadam do ciebie. Lecę do ciebie! Jestem. Wygrałem.
To cię podłącz.
Dobra.
LOL, jestem na górze!
No ja też. Ej, Szymon, pauzujemy odcinek i idziemy po ładowarkę, dobra?
Okej.
Widzimy się po cięciu, spotkamy się już na hokeju. Siemanko, ludziska, już jesteśmy i idziemy na minigolfa, chociaż mam nadzieję, że to będzie coś fajnego. Skąd masz slimebola?
No, ze skrzynki. Weź, teraz ty masz tą.
Śnieżkę.
No i musisz trafić do tej dziurki, sorry.
Au! Dobra, ty pierwszy.
Dobrze.
Nie udało ci się!
No czekaj!
<laughs> Żartuję. Dobra, ale na poważnie.
I. Jest!
Dobra.
<laughs> Jakie to zwalnięcie.
O!
Oh my god!
Oddaję ci, masz w skrzyni, Leniu.
Tutaj jest kolejny.
Aha, kolejne.
Okej. Teraz ja tutaj. To jest trudniej. Trzeba do tamtego.
Ula, lila, lila, lol.
O nie, dwa naraz puściłem. A,
Dwa naraz?
ja stąd mogę teraz. Ten.
A, bo masz dwa uderzenia, tak?
No.
No faktycznie. To dawaj.
No a teraz ty.
A no faktycznie, teraz ja.
No i trafię za pierwszym razem. Złe.
Ale jak? Jak?
Jej.
Nie udało ci się! Nie udało ci się!
Nie, wpadło, wpadło.
Nie.
Tak.
Nie, ty je teraz zebrałeś. Przykro mi, mój panie, ale jeśli teraz zaliczę ten dołek, to jeśli teraz trafię ten dołek stąd...
Ja teraz nie trafię.
Jak ty teraz nie trafisz? Stój, co ty odpierdalasz? Masz dwa uderzenia.
No wiem, trzymam. Czyli mamy... Czyli tak
Jeśli teraz trafię, to wygrałem. O, jestem na prowadzeniu.
wygrałeś.
A ile to jest dołków?
Tylko dwa.
Aha, to czyli wygrałem. Dobra, to teraz idziemy na co? Na PvP, dobra? Świetnie. Czyli idziemy na PvP, to do zobaczenia do znowu po cięciu.
A tutaj, ej, tutaj jest później labirynt.
Aha, to idziemy do tego.
Do labiryntu. A później.
Na PvP!
Dobra. Opa. Zaraz, za chwilę.
To widzimy się po cięciu. Siemanko, ja już znowu wróciłem.
Czekaj, bo jeszcze na...
Morda w kubeł. Ja już wróciłem. I jesteśmy na arenie PvP.
Siemano, ziomeczki.
Co mówisz?
Siemano, ziomeczki, to nie ziomków.
Aha. Ja myślałem, że włączyłeś jakieś nagranie swoje. Dobra, tak czy siak. Ustalmy, że nie możemy wracać za linię, dobra?
Ale tu nie ma linii.
Nie, chodzi mi o ten murek, z którego bierzemy i ty.
Dobrze. Nie można tam być.
Dobrze.
Długo.
Nie, można tam być tak długo, dopóki się nie przygotowało jeszcze. Okej?
Dobrze.
Nie ma to jak się przygotować, przygotować, przygotować. Co? Ja wziąłem dwa napierśniki, nie wiem po jakiego.
Cheater.
Nie ma to jak zamiast schabów, by mieć owoce. Ty, właściwie tą mapkę chyba wegetarianin robił.
Czemu?
No bo nie ma tych, nie ma za grosz mięsa. Zauważyłeś to? Na Skywarsach dostaniesz żarcie i to są tylko jabłka. Pod warunkiem, że ci się fuksnie. A tutaj nie ma nawet jedzenia, tylko są jabłka. Także tą mapkę musiał robić wegetarianin. Motherfucker. Ty weź wyłącz potwory, bo to nudne będzie.
Właśnie zapomniałem. Kurde. Kurde!
Matkern, fatkern.
No
Masz żarcie, co?
No.
Także nie narzekaj.
Ale cheater boi się walki. Wygrałem! Ty zauważyłeś, że ja wygrałem wszystkie minigierki, w które graliśmy? Na moim kanale nagraliśmy walkę nauki, którą wygrałem. Tutaj wygrałem z tobą walkę na Skywarsach, na PvP i wygrałem z tobą jeszcze tutaj walkę na mini hokeju.
Ale w Splifa nie wygrasz i w to palenie chodź. Chodź.
Ty dawaj, chodźmy na Splifa.
Dobrze, a później na to palenie i na labirynt.
Jakie palenie?
Zobacz.
Okej.
Dobrze, widzimy.
Gdzie jest Spliff?
Tu.
Czekaj, stój, robimy cięcie. I nie, tylko Spliff, bo mam 9 minut nagrania. Jestem tutaj, Steve jest cheaterem, jest brzydki, nie lubi zasad YouTube'a i trzeba go za to pobić. Dobra, ale na poważnie, bierzemy sprzęcior. Diaksowa łopata raz.
Ale nie można bić, bo już mam teraz dwa serduszka.
Okej. To możesz włączyć potwory.
Trzy włączyłem. Aha, wyłącz.
Chyba włączyć. Wygrałem. A, to jest wielopoziomowe, co?
No.
I ja teraz mam tam zeskoczyć?
No. Można walić śnieżkami.
Ale wiesz, że to nic nie pomaga.
Wiem, ale mogę ci na przykład zrzucić.
Trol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 o, nie ma to jak shift. Trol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 o, trololololo. Trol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 o, trolololololololo. Trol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 o. What the fuck? No to odpierdalasz.
Serio?
No.
Boże, ile mam śnieżek.
Teraz się czujesz jak na TNT ranie, co?
Troszeczkę.
Papa. Wracaj tutaj!
Gdzie ty jesteś? O, tu jesteś. O, ty już!
Dobrze tam! Lubisz gorące kąpiele!
No kurde, nie mogę. A, razem, razem, razem!
Razem! Remis! Remis!
Nie, zginąłeś pierwszy.
Remis jest, człowieku!
Zobaczymy na odcinku.
Nie, tu nie chodzi o to, kto pierwszy zginął na tej lawie. Przecież my wpadliśmy w tym samym czasie.
Ale ty pierwszy zginąłeś.
Wiesz, że to nie ma sensu, prawda?
Co? Zbli?
Jest remis.
Co ty robisz? No dobra. Chodź teraz na to palenie.
Nie, teraz... Dobra, teraz szybko na palenie, bo ja chciałam zobaczyć, co to jest to palenie. I co mam wziąć za... Aha. Co jest w tamtej skrzyni?
Zapalniczka.
Mhm, dobra.
Eee!
Oj, no nie bądź już taki brzydal. Matkern, fatkern! I co mamy przeżyć?
No?
Super. Matkern, fatkern, matkern, fatkern.
O kurde! Sorry. Fuck! O, stoi w jednym miejscu, w którym się... A, tu się jednak pali!
Żyję! Ja żyję! Ja żyję! Ja żyję! Ja żyję! Nie straciłem ani jednego serduszka! Cały sufit się u mnie pali, nie straciłem ani jednego serduszka! Co ja tutaj odpierdalam? To jest jakiś labirynt! Ja też to przeżyję. Ty, zapalniczka mi się... Ej, nie ma niszczenia piasku, to jest brzydkie.
Dobrze. No ale jak mam wyjść?
Aha.
A, ginę, nie!
Ty, ja tego... Ja to przeżyję, ja to przeżyję!
Jest! Przeżyłem!
Ja podpaliłem cały sufit i oprócz jednego fragmentu.
O, ja ginę! Rozpal piasek!
No ja żyję. Tylko jestem utknięty.
Jezu!
Ła! Spadł piasek! Spadł piasek! Ja to przeżyję, ja to przeżyję! Ja to przeżyję! Ja to przeżyję! Ja to przeżyłem! Morda w kubeł!
Ale zarąbiste to jest, co nie?
Takie samo było na jednym z naszych serwerów. Pal się! Pal się!
Palimy się na...
Zapalniczka mi.
Nie spadłem. Musimy się spalić.
No to się pala, ja przeżyję. Ehehehe. Podpalić serwer! Jestem chujem!
Ja chcę zginąć, żeby zostawić tą zbroję. A przecież ja mogę ten.
Ucieczka. Szybko, do 3, ja muszę kończyć odcinek, bo ja za 25 sekund nie będę mógł tego wrzucić. Dobra.
Ja mam już 15, 12!
Dobra, do zobaczenia, siemanko, do zobaczenia. Do widzenia, mam nadzieję, że wam się podobało. Cześć!